Nie było mnie tu długo, ale już jestem. Koniec intra. Generalnie potem pokażę Wam super ekstra przepis na pizzę, ale najpierw haul Shein. Jakby paczka jest już otwarta, dlatego że moja siostra już wybrała swoje rzeczy, a ja też przeglądałam wstępnie, co mi przyszło, także zobaczymy.
Mhm.
<laughs> Zaczniemy od moich. Jest tylko jedno ubranie, a reszta to dodatki i jakieś inne akcesoria, więc będzie szybko. W każdym razie taka bluzeczka. Chwila, to jest takie o. Czy ja powinnam pokazywać ceny?
No chyba tak.
Będzie jak prawowity haul. Chodź z tej strony, bo ja wolę swój lewy profil.
Boże, dobra, niech ci będzie.
<laughs> Generalnie użyłyśmy kodu minus piętnaście procent, który jest dostępny praktycznie wszędzie, bo albo obejrzycie jakikolwiek filmik na YouTubie, gdzie ktoś dostał paczkę, albo gdzieś w internecie wpiszecie, to zawsze praktycznie znajdziecie kod minus piętnaście procent, więc będę Wam podawać cenę już po odjęciu tego rabatu. Więc ta bluzka kosztowała czternaście czterdzieści sześć. Materiał jest, jakby zobaczymy, jak będzie po praniu. Na razie jest spoko, jest prześwitujący, ale zobaczymy. Dobra, next. Kolejna rzecz, worek. Widziałam właśnie dużo bardzo różnych worków i domyślałam się, że jakość będzie średnia. I jest, chociaż jest lepsza niż myślałam, bo myślałam, że to będzie taki typowy plastik, wiecie, taki okropny, a jest całkiem spoko, w sensie jest, worek jest mały, kosztował
siedem sześćdziesiąt sześć.
tak, po rabacie i jest taki. Z drugiej strony jest też taki, więc można nosić na dwie strony, jak wam się jedna pobrudzi, to wiecie, nie musicie od razu prać, tylko możecie przewrócić na drugą stronę. Jest mały, słabo widać, no ale generalnie tak wygląda. Raczej ciężkich rzeczy bym tu nie nosiła, bo obawiam się, że materiał mógłby nie wytrzymać, ale jest taki przyjemny w dotyku. Kolejna rzecz to jest kosmetyczka, która jakby stwierdziłam, że chcę taką mega małą kosmetyczkę, bo jak będę gdzieś jechała na taki krótki, dwu-trzydniowy wyjazd, w wakacje albo w czerwcu, to przyda mi się takie na, na te najpotrzebniejsze kosmetyki.
Yy,
Mam nadzieję, że mi się zmieszczą, chociaż nie wiem jak podkład, ale no jakieś takie, wiecie. To w sumie też byłoby spoko na piórnik na studia, bo jakby na studiach prawie się nie nosi rzeczy, więc...
a kosztowało dwa pięćdziesiąt sześć.
No te rzeczy są całkiem spoko, ale case'y to jest w ogóle wygryw, bo są super, jest mega duży wybór. Na iPhony, to prawda, ja mam iPhone'a, więc jakby no nie mam z tym problemu, ale na swój telefon niestety nie ma.
No. No.
Więc trzy case'y, ale są mega ładne.
Może sobie kupię. Ten kosztował pięć złotych jedenaście groszy.
Taki mega wiosenny, także fajny.
No.
Jeżeli Ola ma taki, pozdrawiamy Olę.
Mhm. Mm.
<laughs> Nie wiem, czy to w kamerze widać, ale one są takie drobinki, taki brokat i jest mega śliczny.
Tak, miała taki. Tak.
Dobra. Taki wakacyjny mega.
No. Kosztował cztery złote sześćdziesiąt osiem groszy.
Cute, ale jest taki grubszy, szerszy, więc tak.
No. Taki bardziej na wakacje.
I ostatni taki. Miałam taki tylko szary i fajnie się sprawdzał.
Tak. I kosztował y, trzy złote czterdzieści jeden groszy.
Zaraz. A to jest przejściówka do iPhone'a.
Na wejście mini jack do słuchawek. Dlatego miałam wcześniej taki kabelkowy, dłuższy, ale coś mi się chyba z tym zepsuło i jakby stwierdziłam, że może spróbuję takiego, może będzie lepiej, więc e, tak, aha, i to kosztowało po rabacie siedem sześćdziesiąt sześć. O, co to jest? A, to są generalnie takie fejkowe kolczyki, w sensie takie na ucho, wiecie.
Tutaj.
Jakby mi się mega podoba, jak tutaj jest dużo kolczyków, aczkolwiek jakby ja mam trochę problem z przebijaniem, bo mi się długo goją uszy, więc zamówiłam sobie takie.
I to kosztowało dwa złote pięćdziesiąt sześć groszy.
O, to są mega słodkie kolczyki, tylko jakby dzisiaj przymierzałam jednego i ja nie wiem, czy ja go zepsułam, czy on był już troszeczkę zepsuty, ale może to da się naprawić, bo generalnie są mega cute, generalnie takie mega słodkie.
Kolczyki. Kolejne.
Ja w ogóle bardzo lubię złote kolczyki koła i mam różne kształty jakby pół <laughs> i różne rozmiary i teraz są takie mniejsze i one są mega fajne, więc jest coś takiego i one mają tutaj taki zatrzask i zatrzasnęły się.
Bardzo, bardzo. Ona ma miliony tego.
A ten drugi nie zatrzaskuje się.
I to kosztowało trzy złote czterdzieści jeden grosze.
I jak jesteśmy już przy kolczykach, to takie.
Kolejne.
I one chyba są dokładnie takie same jak te z Ali. Dobra, tak wyglądają.
Ładne.
One są mega śliczne, mega zarąbiście. I czekajcie, pokażę wam. Tutaj mam z Ali i one chyba są takie same. Ale właśnie na takim mi zależało. cztery dwadzieścia sześć.
Ale to za bardzo się nie różni.
Pierścionki. Ostatnio tak mega wkręciłam się w noszenie pierścionków, że cały czas je noszę.
Dasz mi jednego? Dawaj, otworzę ci to. Nie umiesz.
Ja bardzo lubię nosić dużo pierścionków i nie wiem, ile one pożyją, ale są świetne. Także pokażę wam po prostu na ręce, jak one wyglądają, bo jest ich dużo. One wszystkie kosztowały pięć dziewięćdziesiąt sześć i jest ich dwanaście sztuk chyba. Jest też bardzo duży wybór pierścionków na Ali, no, na Shein, nie na Ali.
No tak.
Next thing, o, naszyjnik, w sensie on jest, nie wiem, czy jest spoko.
O!
Mi się podobają takie łańcuchowe. Myślałam, że będzie trochę grubszy.
Ładny. Ale ładny jest. Ale ładny jest.
Dobra, może wygląda trochę tandetnie, ale nie, no wygląda spoko.
E tam ładnie wygląda.
Póki się nie zniszczy, nie zczernieje bądź zzielenieje, jest spoko, myślę. To są takie ramionczka, które możecie y, przyczepić do stanika. Są generalnie bezbarwne, ale nie są takie chamskie jak te takie grube pasy plastikowe, więc mam nadzieję, że te nie będą zbyt widoczne. I przy okazji taki, y, takie, wiecie, klipsy, żeby ramionczka z tyłu e, spiąć razem. Spoko. I ostatnią rzeczą jest kabel do iPhone'a dwumetrowy. Ten oryginalny jest krótki dosyć, plus nie za, nie za każdym razem jakby mi łapie, e, w sensie ładuje się od razu, więc stwierdziłam, że kupię nowy. A zapomniałam ci mówić cen. Naszyjnik kosztował dwa pięćdziesiąt sześć, kabel kosztował pięć jedenaście, a ramionczka te bezbarwne kosztowały dwa pięćdziesiąt sześć i te klipsy też dwa pięćdziesiąt sześć, no bo z trzech złotych.
Kabel.
Dobra, i teraz przejdziemy do trzech rzeczy, które zamówiła moja siostra. Jedna jest chyba tylko z serii dla dzieci, a reszta jest po prostu normalna. Taki kapelusz. Nie wiem, czy nie jest na ciebie za duży trochę. <laughs>
Jest.
Jest cute.
Ładny jest.
On kosztował piętnaście trzydzieści jeden. Aha, jedną rzecz masz na sobie, czekaj, ja cię nagram po prostu. I kosztowała dwadzieścia przecinek dwadzieścia cztery złotego. I ostatnia taka siedemnaście osiemdziesiąt sześć.
Bluzka.
Linki do wszystkich rzeczy znajdziecie w opisie. No, także. No, koniec haulu, hejka. Tak by the way, wczoraj miałam pierwszy raz robione rzęsy doczepiane metodą, nie wiem, dwa albo trzy do jednego, coś takiego. W każdym razie był pierwszy raz, więc jakby one są mega naturalne i takie też chciałam. Chciałyśmy po prostu sprawdzić, jak to się będzie zachowywać na moich oczach. No i też, czy będzie mi się dobrze nosić, czy mi się spodoba i tak dalej, więc w miarę naturalnie. I jestem mega zadowolona, bo właśnie bałam się, że będzie przesadnie, że będzie, wiecie, taki, taki mega sztuczny efekt, którego nie chciałam totalnie, bo zależało mi na tym, żeby to wyglądało naturalnie i żeby nie obciążało mi oka. I jest mega. Zostawię Wam w ogóle linka do strony na Facebooku dziewczyny, która mi to robiła. Okej, teraz długo wyczekiwany przepis na pizzę. My będziemy używać takiego robota, ale jeżeli go nie macie, to jakby luzik, bo przez kilka, pierwsze kilka miesięcy wyrabialiśmy ciasto rękami, więc jakby nie ma z tym problemu. Dokładne składniki Wam podam w opisie. I nie sugerujcie się tak bardzo, ile my bierzemy, dlatego że robimy półtorej porcji, więc tak, no to zapraszamy.
Na oko.
Tak, na oko. Okej, no to zaczynamy. Odmierzamy mąkę, dodajemy do niej trochę soli i oleju. Oczywiście wszystkie składniki, jak mówiłam, będą w opisie i mieszamy. W międzyczasie wrzucamy nasze drożdże do jakiejś osobnej miseczki i trochę je kroimy, żeby były drobniejsze części. A następnie dodajemy część wody, trochę cukru i mieszamy tak, żeby drożdże się rozpuściły. Pamiętajcie, żeby cukier dodać do drożdży, a nie bezpośrednio do mąki. Ok, teraz wlewamy naszą miksturę do mąki z solą i olejem i mieszamy. I w międzyczasie dodajemy coraz więcej tej pozostałej wody. Dobra, minęło kilka minut, a jeżeli wyrabiacie ręcznie, no to musi ciasto się odklejać od dłoni. I teraz wyjmujemy, otwieramy. Nie? I staramy się uformować w miarę w taką kulkę to ciasto, żeby było Nie porozwalana po ściankach. To tak to mniej więcej wygląda. Generalnie w oryginalnym przepisie, który znalazłam na YouTube, ciasto było trochę gęstsze, że tam było mniej wody. Natomiast ja zrobiłam z takiej ilości wody i powiem Wam, że ta pizza wyszła pyszna, więc taka konsystencja myślę, że też może spokojnie zostać. Dobra, i teraz przykrywamy ciasto jakąś ściereczką i odstawiamy na około godzinę. Albo gdzieś na bok, albo do lodówki. I w międzyczasie będziemy robić sos. No to teraz robimy sos. Oczywiście dokładne składniki też będą w opisie. Dodajemy sól, pieprz, oregano, trochę cukru oraz ząbek czosnku i podgrzewamy tak, żeby sos zgęstniał. Dobra, jak ciasto nam wyrośnie, będzie widocznie większe, to nastawiamy piekarnik na e, grzanie od góry i od dołu dwieście pięćdziesiąt stopni i rozkładamy nasze ciasto. Ja już to zrobiłam. I teraz, oj, teraz rozkładamy nasz, so, nasz sos. Pamiętajcie, żeby nie rozłożyć całego, żeby zostało potem trochę na położenie na pizzę. W rozkładaniu ciasta można wspomóc się i pomoczyć ręce wodą albo oliwą, żeby nie przyklejało się tak do dłoni. Teraz posypujemy przyprawą do pizzy. Jakby generalnie wiele rzeczy robię to na oko i trzeba po prostu wyczuć. I guess. Dobra, żeby nie było za dużo, bo za dużo to też niedobrze. I teraz kładziemy składniki i ser mozzarella. Generalnie my większość pizzy zrobimy samym serem, dlatego że z moją siostrą robimy margaritę. No. Ale tak, możecie teraz dodać jakiekolwiek chcecie dodatki. I na to ser i do piekarnika. Na przykład takie. Okej. Okay. Wrzucamy i nastawiamy na jakieś dziesięć jedenaście minut. I tak wygląda gotowa pizza.
Dobra, słuchajcie, jest kolejny dzień i zrobiłam make-up, który mega mi się podoba swoją drogą. Mega mi wyszedł. <laughs> Ale chciałam się z wami pożegnać, także dziękuję bardzo za oglądanie. Klikajcie łapki w górę i subskrypcję i widzimy się w kolejnym filmiku. Hejka! No wow.